Widzowie, dzisiaj nagrywam dla was kolejny odcinek i to jest do tego z kamerą. Więc zostawcie tutaj łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Jestem na dworze. To jest nawet dobrze. Nawet mogę wam pokazać, bo mogę obrócić kamerkę. Na dworze tu mam wodę, której było przed chwilą dużo kostek lodu, bo było aż chyba 8, a teraz nie ma żadnej. Super! I tu jest woda moja. I jeszcze telefon mój, zegarek i czapka. Ale chyba nie chcecie mnie widzieć w czapce. Ale ja wam tak bardzo dziękuję, że zostawiliście mi aż 1000 wyświetleń i 30 łapek do góry. Muszę tak sobie chyba odsunąć trochę, żeby było mnie widać. O, to się o, no, o, teraz jest dobrze, bo jestem tutaj na boku. O. Nie, no, nie na środku, dobra. Widzicie mnie? Widzicie mnie. To sobie teraz przełożę. Bo teraz mnie to na pewno widzi. Aha, nie, nie widzicie mnie. No. Pewnie to będzie jakiś taki 15-minutowy film. Jeszcze się Zoba mi aktualizuje. Nie wiem, czy będzie... O, właśnie! Nie wiem, czy będziemy dzisiaj grać w Zobę. Ja mam Star Pointsów. Myślałem, że mi doda Star Pointsy. A ja nawet jednego nie dostałem. No nie, mam 400. Widzicie ile? 486. Mały box. Co to jest za mac coś tam? Mały box, otwieram. O, do Byrona. Ja lubię Byrona. To niby nie lubię Byrona. Ja, to mi się wszystko, akurat na odcinku mi się wszystko musi kliknąć. <sighs> Dobra. Wbijam jakąś rangę na pewno, bo chcę tego Big Boxa. Bo tutaj jest w ogóle Big Box. Jeszcze macie trochę czasu. Możecie zawsze bić. Ja zawsze mogę wyłączyć kamerę. No, bije mnie nie ma. A teraz jestem. Ha. I co teraz? Dobra. Kamera będzie tu. <laughs> Na kim by tu wbić rangę? Na Byronie wbiję 15. Okej. Okej, okej, okej. Nie na zadymie, tylko na tym. To była zadyma, nie, to była zadyma, tak się to nazywa. Tak, ja dawno nie grałem Brawla. A wiecie, że niedługo będzie remodel Penny? Uuu, dobijemy sobie gemy 22. <laughs> Remodel Penny, dobijemy sobie gemy. <laughs> Nie ma tu żadnych fajnych skinów. No dobra, nie to nie. Może Big Boxa kupię, a może nie, bo nie zasłoniłem. Dobra, gramy. Nie gadamy, tylko gramy. Napiję się wody, bo jest lodowata. To dobrze. Okej. Pyszna. Już się zrobiła, już się, o nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, nie tknij, nie, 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 nie trafił, jest! A, super, ja też zginąłem. Nie ma z czego się cieszyć. No, jakby coś, to ja nagrywam teraz na tablecie.
A wiecie czemu? Bo na telefonie jest źle. Bo proszę mi się wyłącza nagrywanie. Może na jakimś innym. Rico też nie. O nie, moja mina, ja to widziałem w kamerce. Nie wiem, na kim mam zrobić to. Dobra, dawaj, gramy nadal Byronem. Tu jest też mój klub. Brawl Zadymiarze. No to nie ten, to nie główny, więc nie dołączajcie. Dołączcie do Grzesi widzowi. No nie dało się napisać innego. Dobra, gramy. <laughs> Patrzę się w kamerę, prosto w kamerę. Dobra. Okej. Dobra. Edziu, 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 do nogi. Nie, po co ja mówię do niego do nogi? I leżysz. Leżysz. No, pięknie. Wiem, że połowy mnie pewnie nie widzicie. O, teraz mnie widzicie całego. Muszę przekręcać co chwilę tablet. O, tak. Tak ma być kamera. <laughs> Dobra, super, super. To mi trochę kamera trochę zasłania. Trochę za duża, ale wiem, że tutaj jest. Zasłania. Wy pewnie też jej nie, tego właśnie nie widzicie. Poczekajcie, zmniejszę. Zmniejszę ją. O, teraz to jest git. Tak, to można grać, kurde. Trzymam się prosto głowę. Nie, na ukos. Może pewnie dzisiaj jeszcze będzie opening tego jednego z Jinxa. Dobra. Przepraszam, jak słychać jakieś dziwne odgłosy. Ale akurat dzisiaj, jak ja chciałem sobie nagrać odcinek, to ktoś musi rąbać drewno. Super. Może jeszcze jakieś będzie śmieszne momenty obejrzymy? Czy coś takiego? Ja albo spróbuj się nie zaśmiać. O, dzisiaj możemy. Teraz możemy. Za chwilę, po tej rundzie. Nie, no dobra. Może w kolejnym odcinku. Albo nagram w kolejnym odcinku spróbuj się nie zaśmiać. O, tak, tak, ten Karl jest mój. Nie, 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 nie jest mój. Ewidentnie nie jest. On miał 10. 9. O, ja nie mogę. Dzisiaj nagrałem 3 shorty. No bo, no dzisiaj w sumie. Może zagramy... Wiem, że no widzicie tego kiełka, on ma 0, ale ja na razie nie gram. Ile już trwa nagranie? Ja już nagrywam 6 minut? No. Wiem, że nagrywam. Może mogę się przelogować na inne konto. Tylko to trzeba by było wyłączyć kamerę. Nie, dobra, nie przelogowywuję się. Kamerę to na bok. Jakby <laughs> widzicie to za mną?
No i zlagowałem się. To jakby krzesło. Ja się tak bujam. No tu jest teraz. Dobra, w co teraz gramy? W Clash Royale? Nie, nie, nie. Ja jestem słaby. A może zagramy w Rocket Royale? Czy chcecie teraz jakiś Plants vs. Zombie? Zagram może w Rocket Royale. I poczekajcie, ja zrobię szybkie cięcie, przejdę początkową tą grę i za chwilę do was wrócę, więc widzimy się za chwilę. Przełożę sobie to do nagrywania. Widzimy się za chwilę, poczekajcie chwilę. O, siema widzowie, właśnie już wchodzę do tej rakiety. Wiem, że czasem jakby coś będą lagi, ale to się nie martwcie. Ja w ogóle siedzę na dworze, 30 coś stopni. Nie będę teraz patrzył, bo akurat zrobiłem. I wyjdę jeszcze się znowu od nowa. Będę musiał czekać. Mam nadzieję, że tu będzie chociaż parę łapek do góry, parę wyświetleń do góry, znaczy wyświetleń do góry. Mam nadzieję, że subskrypcje jakieś będą. Bo pod ostatnim filmem, gdzie pokazałem twarz, było aż 30 łapek do góry, no. Czy jeszcze 12 do dołu. No ja to rozumiem, ale ja mam 18 subów. A tam było 40 jakby dwie osoby. 42. No ja mam nadal tyle subów. Więc ja bym chciał bardzo, bardzo bym chciał, żebyście mi zostawili tą no, łapkę, suba i wyświetlenia, żebyście to jak najczęściej oglądali. Mi na tym naprawdę za bardzo zależy. Dobra, ten film będzie miał pewnie 20 minut. Tu jest jakiś Legendary Chest, on pewnie nie mogę go na razie otworzyć. O nie, tu jest słońce. O nie, ten. Bo tu jest słońce. Po drugiej stronie. O, tak. Ja jestem na swoim podwórku, czekam, aż się włączy. Mogę nawet obrócić kamerę. Ja muszę obrócić, o. Jestem u siebie na podwórku. Jestem na podwórku. Sobie czekam. Kulturalnie, jak mi się łączy. O. <sighs> Włącza się. Widzę mojego ludzika. On tu stoi. Machał głową. Muchy tu latają, serio. Jak nagrywam, to muszą muchy latać. Muszę się następnym razem z muchami i mówcie... No dobra, dokończę ten, co wcześniej mówiłem. Muszę się z muchami dogadać, żeby mi nie przylatywały, jak nagrywam. I powiedzcie mi, czy ja mam nagrywać to tak? Nie wiem, jak będę na dworze. Z czapką, czy bez czapki? Ja was tylko zapytam, no bo ja nie wiem w sumie. Powinienem w sumie z tym nagrywać, z czapką. Ale nie chce mi się. Nie, no dla mnie czapka to nie jest taka super ważna. Ja nie lubię po prostu. Mi gorąco później jest.
Super, wiem, że musicie zaraz czekać. Aż mi się włączy. No nie wiem, co się dzieje, przecież ja mam internet. Halo. Co ja w ogóle robię? Na kamerze. No to już trwa. Ja czekam, aż to się włączy 10 minut. Nie, dobra, wiem. Ja może wy... Poczekajcie, ja wyjdę i wejdę. Może mi się uda coś tu zrobić. Poczekajcie chwilę. O nie! Poczekajcie. Widzowie, ta gra nie działa. Próbowałem, czekałem chyba z jakieś 10 minut, a tu się nawet nie włączyło. Było 36%. Nadal, więc zagrałem sobie w jakąś inną grę. Tylko nie wiem jaką. Bo tutaj tyle jest gier. Może zagramy w jakąś planta? Planta może? Zagramy w planta? Gramy w planta? Może zagramy teraz. Gramy w planta? O dobra, no to gramy w planta jednego. Jedną tą przejdziemy sobie. Kamerkę przesunę. Chwilę, pewnie jeszcze będzie opening tego jednego Zinksa. Super, opening. Jeden Zinx. Wezmę sobie to na środek. Nie da się na środek. A na kamerę mogę? O, za kamerą. Aha, za kamerą. Dobra. No tak, dobra. Przepraszam, że słyszycie coś. Albo psa mojego. Szczeka. Kogoś słyszy. Ojej, a ja akurat wyłączyłem. Dobra. Dobra, włączę się. Pogłoszę trochę. Okej. Zagramy sobie może jedną. Ja jestem już na dachu w tym. I jeszcze może sobie chwilę w coś jeszcze pogramy. Pewnie pod tytułem będzie napisane: no serio, akurat teraz. Muszę teraz do was tak krzyczeć. No ale dobra. Pewnie jeszcze, pewnie to ten film będzie się nazywał, że gram w różne gry czy coś takiego. Sobie zagramy w kolejnym odcinku. No bo teraz się nie zaktualizowało jeszcze. Chyba. Ale zresztą już nawet nie zdążymy. Za chwilę zobaczę, jak jest 15 osób, to jak jest 15 tych, to okej. Ale nie wiem. Ja muszę do was się drzeć, bo kurde, akurat teraz. Ladder zombie. Będę miał teraz ladder. No ja nie mogę.
<laughs> Ja nie mogę. No, Widzicie, jakie to jest? Ja chcę to wziąć, halo. No ja chcę zagrać sobie w Plants vs. Zombie. No i teraz jest jeszcze tak głośno. No super. I ladder zombie. Czyli trzeba na pewno wziąć magnes szczura. Aha, nie wezmę. Na razie jeszcze nie wezmę, no. Bo nie mam tej rośliny, co budzi. Czyli jak bierzemy nie tego, tego, tego. Nie radzę wam biorać w ogóle żadnych peashooterów, bo one nie trafiają. No, po prostu one walą w doniczkę jakby. Wiem. Dziwne. Weźmiemy sobie może... Nie, już mam Tornata. Już mam Tornata. O nie, <laughs> wyłączyłem kamerę. Jestem? Jestem, dobra. Zagramy sobie pod na przykład tego, weźmiemy sobie kabaczka. A czemu by nie? Dobra, gramy. Gramy. Ten film już ma 13 minut, dobra, będzie 20, to się nic nie stanie. Bo to jest tylko jeszcze to zrobię. To zagram, to do końca. I będę kończył nagrywać. Pewnie dzisiaj jeszcze jest jakiś gość filmik będzie. Tu idzie już ząbek, więc ja już go atakuję. Bez żadnego gadania. Masłem. Robimy sobie kolejne słoneczko. Nie wiem, czy w ogóle będę używał tych Twin Star Flowerów. Chyba tak się to nazywa. Nie wiem, nie mogę zobaczyć. Na górze idzie kolejny zombiak. Dostał od razu masłem. Ja cię kręcę. I jeszcze masłem. O, jeszcze jeden. Super, on już nie żyje. Nie, jeszcze żyje, bo w niego wali. Okej. Okejka. Nie, na razie sobie weźmiemy to. Tak prawie nie idą ci panowie. Oni idą na tych samych rządkach, więc mogę sobie... Dostawiam ostatniego tego typka. I mogę już nawet dać Twin Star Flowera. Ale na razie nie. Na razie nie. Jak się jasno zrobiło! Co jest? Jak w tej grze się jasno nagle zrobiło. Taki rozbłysk. O, wszystko ładnie teraz widać. No i to mi się podoba. Pewnie po tej rundzie będzie już koniec filmiku. Nie, on jest już tak blisko. Nie, dobra. Może go porobi. Nie, dobra. Ja wolę nie ryzykować. Ja sobie ziemiora. No nie, naprawdę jeszcze na górze. Będą chyba dwa rzędy tych z masłem.
Później dopiero będą te kapusty. Czy co to jest w ogóle? Nie wiem. Dobra, jeszcze dwa rządki. Tu dam. Pewnie idzie teraz na dole. Od nim. Mogę w sumie dać tutaj, gdzie jest tym pachołkiem. No jak się tak zrobiło tak ciemno w tej grze? No to jest raz jasno, raz ciemno. No nie. To musi być jeszcze. Może dwa zrobię. Takie. Jak będą dwa, to raczej będzie szybko. Jak słyszycie jakieś krzyki, to nie wiem. Jakieś dzieciaki się tam drą normalnie. Dobra. Tutaj. Jeszcze dwa. O nie, biedny. Ten biedny mój ziemniaczek. Ja mówię na niego ziemniak. Nie wiem jakby. O nie, nie mów, że teraz idzie ladder zombie tam na górze. Nie, to normalny, dobra. <clears throat> Ile się już nagrywa? 16 minut. Pewnie, to będzie pewnie trwało długo, więc będzie mi się na pewno długo wrzucało. No ale czego się nie robi dla widzów. Jakieś krzyki tam są. No ja nie mogę. Ile oni mogą tak się drzeć? A w sumie też kostkę robią. Więc nie dziwię się, że się drą. Kurde, musieli dzisiaj zacząć robić kostkę. Postawiłem sobie Twin Sunflowera. Dobra. Nie mam na nic już. <laughs> Nawet na słoneczko nie miałem. Mam. Kabaczka jeszcze nie użyłem. Kabaczek. Ten kabaczek. Niezły. Tak. Nie wiem. Ja nie wiem, mam losowe miejsca. Może ja sobie, widzowie, jednak kamerę dam może na dół. Bo tutaj. Nie tutaj. O tu dam, żebym widział w ogóle zombiaki. Bo jak nie będę ich widział, to będzie źle. No akurat na dole idzie ladder. A ja tu mam kamerkę. Dobra, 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 dobra. Na górze idzie słaby jakiś. No dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Rozwalam go. Dawajcie, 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 dawajcie moje rośliny. Tak! On nawet nie zdążył podejść do tego ziemniaczka biednego. Dobra. O nie, kolejny, naprawdę. Masło, masło. Ktoś masło rzuć. Jak masło? Zostaw to. No. <laughs> Ochrona. No nie, teraz pewnie będzie gdzie indziej iść. Dobra. Na pewno to już jest ostatnia runda. Już nic będę dzisiaj, nie będę na razie teraz nagrywał. Może jak wrócę jeszcze z poczty, to ja nagram otwieranie tego motoru. Ja przez cały film chyba mówiłem samochodu. Czy coś takiego. Mam tego naprawdę jestem takim głupkiem, że ja wziąłem dużego tornata i tego nie zobaczyłem. Dopiero teraz się skapnąłem, że wziąłem dużego tornata. Tego takiego dużego, naprawdę dużego.
Ile to już trwa? 18, dobra, 20 minut będzie trwać. Miał trwać trochę mniej, a będzie trwał trochę więcej. A dla was to dobrze. Dla mnie to chyba, no też dobrze nawet. Dobra, tylko zostawcie tutaj trochę łapek, no. To będzie, w tytule na pewno będzie pewnie, że pierwszy odcinek z kamerką, nie, będzie tak. Gram w różne gry, pierwszy odcinek z kamerką. To jest, pasuje nazwa. Że gram, no, pasuje, pasuje. Tak jak mój tata mówi, pasikonik. Wiem, że mnie teraz nie widać. Halo, widać mnie, widać mnie. Halo, halo, halo. No dobra, widać mnie. Ja muszę mieć tak trochę kamerę na boku. Dobra. Ale mogę dać tego dużego. O, tam tutaj dużego. No, na dole dam jeszcze małego. Bo ten duży się dużo odnawia. Długo. Na dole sobie odnowię. Małego. Pewnie gdzieś jeszcze może tutaj, o tu, nie widzicie gdzie. Ja ogólnie pokazuję, o tu, gdzie postawię właśnie tego Sunflowera. To może tam jeszcze dam tego dużego tornada. To tak już zrobię, bo już się mi się za chwilę pojawi. Już się pojawił, więc tutaj jeszcze duży tornad. Nie zdążę już nigdzie więcej, ale to już dzisiaj na pewno jeszcze będzie ten odcinek z ten. Jen, jak tutaj jest zadymione, czy zakurzone. To jest szaro, siwo jest. Dobra. Nieważne. I dzisiaj na pewno będzie jeszcze jeden odcinek. Pewnie będzie jeszcze z Funny Moment albo jakieś, no ale po prostu spróbuj się nie zaśmiać. I jeszcze pewnie będzie, no za chwilę pewnie jeszcze będzie, że jak otwieram tego. O, bungee! Zapomniałem o tych bungee! Te głupie bungee zombiaki. On da ladder. No tak, bo on tylko na to daje. Bo on daje na te. No to po prostu. Bo on chce to przejść. No, widzicie? No, jaki cwanak. Cwaniak. Cwanak. Cwanak. Już się wszystkie nazwy plączą. Będzie odcinek, już wiem, że któryś to raz z kolei mówię. Ale dobra. Przejdziemy. Dostanę to. No i pies, cicho bądź. No. Dobra, przechodzę. Łatwo. Łatwo. Patrzę. Kawałek. Au. <laughs> Wygrana. O, 20 minut. O, super. Dobra. To ja dziękuję wam za oglądanie mojego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji z dzwonkiem. Jakaś reklama. No i dzisiaj będzie jeszcze ten 5-minutowy odcinek na pewno. I będzie, czyli ten opening i tego Zinksa i no kurde, jak to tak wali. I jeszcze jeden odcinek. Dobra, więc pa! Widzimy się w kolejnym.